Także witam, jestem nothi, jest to pierwszy odcinek testowy z Stardew Valley. Bez przedłużania, zacznijmy. E, moje doświadczenie z tą grą jest takie, że najdłużej pograłem w nią tydzień. W sensie ty tydzień in-game. Trochę za cicho. Dobra, nazwa. No, e, ale mam caps locka włączone. No, nazwa farmy. Dobra, jest pięknie, to teraz sobie wylosujemy postać, bo nie mam ochoty w ogóle się tu pieprzyć jakoś bardzo. Nie wiem, coś ładnego będzie i to biorę. Okej, może być. W miarę nawet nie jest aż tak bardzo odbiegające. Chociaż mam trochę krótsze włosy z tyłu. E, weźmiemy chyba standardową farmę. Co? Ta. Skipnijmy intro, bo to nikogo nie obchodzi. Tam były jeszcze jakieś ustawienia, ale już trudno. No okej, więc witam. Podnieśmy to, tylko jak to się... A, tak. Okej, super. E, piętnaście parsnipów, spoko. Tu jest Cultivate and Harvest a parsnip i poznaj ludzi. E, tego drugiego nie lubimy, ale może być. <laughs> Dobra, pogarniajmy tu, żeby te parsnipy zaharwestować. Dobra, tyle już mi chyba starczy. Też nie będę mówił, że na przykład nie umiem tutaj jakichś podstawowych rzeczy, nie? Jakby umiem robić coś takiego jak farma, nie? Jakby <laughs> aż tak ciemny nie jestem, spokojnie. Dobra, zasadźmy. Okej. I teraz muszę to nawodnić. Tyle też wiem. No jak to ogarniemy, to idę ludzi poznawać w miarę. Dobra, jeszcze tylko tutaj sobie nawodnię. No i git. E, chociaż wiecie co, bo tu są ustawienia, nie? Czyli tu jest coś, co mogę zrobić. To U I trochę se zmniejszę tak na osiemdziesiąt i zoom level też na osiemdziesiąt? Będzie chyba ok. No i reszta też mnie nie interesuje. Dobra, idziemy. Chociaż nie wiem, czy czegoś w skrzynce nie było, ale dobra, spoko. Tego już nie muszę mieć zaznaczone. No i tak, szukamy ludzi. E, okej, na M jest mapa, spoko. W miarę rozsądne. Tu jest jakieś zadanko, chyba? Albo jeszcze nie. A, dobra, prawym, no tak. Tu nic nie ma, to są jakieś gwiazdki. Rodziny Luisa, tu jest zablokowane. Okej. Tu jest jakiś ziomek, idziemy się z nim przywitać. Halo, kolego, kolego, kolego! Nie, nie wiem, nie znam cię. Dlaczego do mnie mówisz? Aha. O, witaj, jestem Penny. No spoko. E, witaj, jestem Gaz, szef i tutaj właściciel Stardrop salonu. Czy to się już zalicza? Tak, dobra. Tam jest jakiś ziomek, to idziemy pogadać. E, witaj, jesteś tym nowym ziomkiem, tak? Spoko. Dobra, nie rób tego. No tak, e, no lubię sobie te śmietniki podglądać, nie? Jakby wiem, że tu czasem coś może się trafić, ale to, że akurat przy nich to zrobiłem, to trochę jestem idiotą. Także w sumie nic nowego z mojej strony. E, tutaj major Lubis mówił mi o tobie, że akurat przybyłeś, jestem Marni. Spoko. To z tobą się już witałem. Tak. O, jest! O to mi chodziło. Że tu właśnie może się na przykład chleb trafić. Dobra, idziemy dalej. Patrzę. Dobra. To tu. A na F jest journal. Przypadkowo kliknąłem. <laughs> Tu jest śmietnik, więc sobie wejdę w niego. Nic nie ma, dobra. Mogę tam jeszcze do góry w teorii pójść. I mi się tu odblokowało, to tu będę mógł poznać Piera. Siema, siema. Z tobą się już witałem. Pogadajmy z nim.
Cześć, to pan nothi, nowy farmer. Jestem Pierre, tutaj właściciel lokalnego sklepu. Jeśli szukasz nasion, mój sklep jest miejscem, żeby je znaleźć. Mm, kupię też od ciebie produkty za dobrą cenę. Spoko. Chodźmy może do góry teraz. To jest to community coś. To wiem, że tam się zbiera rzeczy. Nie wiem, chodźmy tutaj. Chociaż w teorii powinienem iść gdzieś tam. Ale dobra, chill. O, mogę tu zejść? Szkoda, że nie mogę. Jakby mam dużo czasu, więc w miarę spoko. Jak mam być szczery. Tobą się witałem, chyba tak. To jest, dobra. A tu na dole może ktoś jeszcze? No tam dalej pewnie nikogo nie będzie, więc spoko. E, tutaj jest ktoś, na pewno. Właśnie jest ten ziomek. Tylko tu bym musiał wejść. A, a tako? Cześć, witaj w tutaj biurze archeologicznym. E, to trochę wstydliwe, ale poprzedni, nie wiem, kurator? Chyba to jest takie słowo, ale nie wiem, czy to chodzi konkretnie o to. E, zabrał całą naszą kolekcję, nie mamy żadnych artefaktów do pokazania, ale mam nadzieję, że, że to się zmieni. E, hej, jeśli znajdziesz jakieś artefakty albo minerały, daj mi je znać. Okej. No to tam też wiem, że jemu coś tam dajemy, tam można to wypełniać. Dobra, tu będzie ten kowal. Ma? Cześć, jestem Clint. No i git. On nam będzie ulepszał tutaj te narzędzia, to to też wiem. Jakby aż tak ciemny nie jestem, to pragnę zaznaczyć jeszcze raz. Ale jestem ciemny. Dobra, tutaj z tym ziomkiem chyba możemy się zapoznać. Witaj w Joja Mart. Jak się dzisiaj miewasz? E, nie wierzę, że się spotkaliśmy. Jestem Morris, tutaj jakiś tam pracownik. Jeśli się zdecydujesz, możesz stać się tutaj... Mm, no dobra, częścią Joja i będę usatysfakcjonowany albo uszczęśliwiony, żeby ci pomóc przejść na tą rzecz. Się zmienić się. Dobra, on pracuje, a tu już nic nie będzie. Dobra, dziewięć osób dopiero poznałem. Mało. Wiem, że jest ten rybak też. To to będzie tu pójście. Chodźmy tu. Czy ja tu się z kimś zapoznam? To nie przejdę. Okej. Tu już dalej nie przejdę. Dobra, no to muszę iść górą. To pójdziemy sobie górą. Okej. Tu jest jakiś ziomek. Chyba. Tak jest. Siema. Tu jest ta Robin cała. To nie wiem, czy ja ją znam już? Chyba ta. Czy już wszystkich poznałeś? Jeszcze nie. Siema. O, czy ty nie jesteś tym, który właśnie się wprowadził? Jestem Maru i czekałem, żeby cię poznać. Okej. Idź, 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 idź. Bo ja chcę tego ziomka jeszcze zapoznać. No idź, idź, nie blokuj mi tu przejścia, małpo. Cześć, jestem Demetrius, lokalny tutaj naukowiec i ojciec. Dziękuję, że się przywita. Jeszcze coś. Nie, nie wiem, czy tam kogoś jeszcze nie było. Dobra, i tu... Tu idziemy dalej do góry, chyba. Tu będzie ten chyba ziom, ten kurde starzec. On jest tu. Wracamy. On jest tu na dole. Siema. Yy, Nieznajomy, witaj. To to jest... To zawsze było? Nawet nie wiem. Czy tu ktoś jeszcze będzie? Wątpię. No tu ewentualnie ktoś może być. Poczekajcie. Dobra, dobra. Tu jest moja farma. Tu trzeba będzie podejść. Tutaj. Yy, gdzieś była wiedźma, ale... A, tu jest w sensie wiedźma. Wizard. Dobra, chodźmy jeszcze tam. No bo tak jak widzicie, no mam fest dużo czasu. Tam chyba będzie dziura jakaś do wykopania, więc nic nie zrobię z tym. Tak jest. Dobra, to chodźmy na dół. Dojdziemy na naszą farmę, chyba. A nie, jesteśmy nad ulicą. Dobra. A i tak będziemy na naszej farmie wtedy. To git. Tylko teraz tak, żebym mógł to przejść. Eee, tak. Czy ja mogę tak cyklować? Tak. Dobra. To git. Wiem, że są jakieś rzeczy, które mogę w teorii zbierać, ale nie wiem, jak one koniecznie wyglądają. Wiem, że jest na pewno glina, ale... Eee, to przyjemność ciebie spotkać. Jestem Harvey, lokalny doktor. O, dobra, są te dzieciaki. O, nieznajomy. Moje imię to Vincent. Ma, ma mówić, żebym nie gadał z nieznajomymi, ale ty się wydajesz spoko. No git. Siema. O, nie jesteś taki, jak się spodziewałem, ale to okej, jestem Jody. E, witaj, musisz być nothi, nowy farmer, jestem Caroline. Tu nikogo nie ma, tu jest jakaś typiarka, siemka. E, o, mogę przeczytać to z twojej twarzy, jesteś... E, spodoba ci się w Pelican Town. Jeśli kiedykolwiek będziesz szukał czegoś w evening. Rankiem? Rank, rankiem albo po południu. E, przyjdź do salonu, to miejsce, w którym pracuję. Dobra. O, z tobą nie gadałem. E, witaj w naszym małym ko... ten, małym, małej grupie. Możesz do mnie mówić babciu. Spoko. E, dobra, z tobą się już witałem. Ile już? osiemnaście na dwadzieścia osiem. Jeszcze do tego rybaka na pewno muszę pójść. Z tobą się chyba nie witałem. O, nowy farmer, jakiego się wszyscy spodziewaliśmy. I czyje to... Czyli to przejazd bardzo tutaj wielu... Bardzo wiele osób miało jakieś konwersacje na ten temat. Jestem Elliot, żyję w tej małej kabinie przy plaży. Czyli tu. Dobra, ale idziemy jeszcze do tego ziomka. O właśnie, nie z tobą, tylko tego, co jest tutaj. A, on będzie jutro dopiero. Dobra, chill. Bo też będę chciał... Yy, nie wiem, czy było mój telefon słychać. Jeśli tak, to sorry. Będę chciał szybko wędkę, to jest chyba dosyć oczywiste. No ale dobra. Szukamy dalej ludzi. Dobra, jest ktoś? E, witaj, czy ty nie, nie... A, czy ty nie jesteś tym nowym farmerem? No ta, dwadzieścia. Tu są jakieś świnie. Tu chyba mogę wejść, tu będzie ktoś. No tak. Cześć. No spoko, siema. Chodźmy tu na dół. Zablokowane. O, tylko przyjaciele Lia mogą wejść. No dobra, to nie wbijam. Tu jest jakiś ruin house, to tam nie przejdę. Nie wiem, czy Wizard's Tower się zaliczy jako nieznajomy. Tu muszę przejść, bo tam nie byłem. O wow. Zakładam, że to wszyscy, to mogę iść do góry, do siebie. O, czyli co, te takie kółka to jest ten klej? Nie zawsze, okej. Ale jest na to szansa. Spoko. Będę wiedział, chyba. Dobra, tylko teraz ja się muszę tu jakoś przedostać. Dobra, póki jeszcze mamy czas, to ja idę sobie szukać tych ludzi. Mixed seeds. Okej, czyli nie wiadomo, co z tego wyrośnie, a coś może z tego wyrosnąć. Dobra, spoko. Może ktoś już będzie jednak tutaj nowy? Nie wiem. To będzie zamknięte. Tak. Pier.
Jeszcze jest otwarty. Pewnie salon już. O, ciebie na przykład nie znam? Siema? Okej. Ciebie nie poznam. Okej. Okay. Ciebie na pewno nie znam. Jestem Pam. Dobra. To jest Brawl Stars? <laughs> O, ciebie też nie znam. Jest... A nie, dobra, znam cię. Dobra, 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 okej. Nie wiem, czy ktoś jeszcze przyjdzie. W sensie nie muszę tego chyba od razu robić, jak mam być szczery. Bo będą te jakieś urodziny i tak dalej, to ich tam popoznaję. Też mam nadzieję, że na nagraniu nie będzie jakoś tak ciemno, ale chyba będzie okej z tego, co widzę. Dobra, mam te mixed seeds, weźmy je, zasadźmy. Dla śmiechu. Siup. Dobra, idziemy w kimę. Okej. Okay. Idziemy spać. No i tu nic ciekawego. Dobra. E, wiem, że tu się forecasty jakoś oglądało. Jutro będzie padało. Okej, i nie są zadowolone dusze. Dobra. Chodźmy tam do rybaka, bo on będzie miał dla, dla nas wędkę. Dobra, później przyjdę podlać. Tu jest jakieś chyba zadanko, widzę. A jednak nie. Hehe. A może tak? Kup jednego anszu... A. Kupię jednego anszua za trzykrotność market value. Dobra. Nie wiem, gdzie one się pojawiają. Dobra, skipnę, nie chce mi się tego oglądać, po prostu nam daje wędkę. Dobra, mamy tego bamboo pola. Szukamy, z tego co wiem, to właśnie jak są takie bąbelki, to one są w miarę spoko. Pięknie. No i tutaj po prostu musimy utrzymać rybkę w tym barze i będzie w miarę spoko. Raz, raz, raz. Oj, nie, nie, nie. No. No i witam. Co to? Sardynka. E, wiecie co? Kilka rzeczy. Ten fiber do wyrzucenia jest. E, chleb będę mógł zjeść w teorii. Dobra, bez przesady. Nie będę tutaj... Chociaż w teorii mogę powyrzucać ten kamień i to drewno, bo to są tak szczątkowe ilości, że to chwilowo tak jakoś bardzo mi nie będzie przeszkadzać, jak tego nie będę miał. Zawsze mogę sobie to tam pozbierać. To? Flądra, okej. Wiecie co, ja się pozbywam. I tego, i tego. E, naszym celem powinna być skrzynka, e, żeby tam sobie z jakieś tam itemy odkładać, żeby chodzić z wędką i tylko sobie te ryby łowić i potem tam sobie kasę zarabiać. Więc tak. Szukamy anchois, nie wiem, czy to jest dorsz? Może mnie ktoś poprawić w komentarzu ewentualnie. A i też nie mówiłem, nie pamiętam czy mówiłem, jeśli wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. O, sardynka kolejna. Spoko. O, srebrna. Miło. No my szukamy anchois. Nie wiem, czy jest jakiś shit może z tymi. Nie wiem, czy to jest jakieś zależne. Wiem, że gdzieś na pewno jest jakiś spot, w którym jest jakaś jedna legendarna ryba, tylko i wyłącznie chyba. W sensie w jednym spocie konkretnym się spawnuje, ale jakby nie wiem. Ja się mogę mylić, mogę pieprzyć głupoty. Nie przejmujcie się mną. <laughs> Już myślałem, że to jakaś ryba, ale to tylko żarcik. Dzisiaj nagrywam tylko ten jeden odcinek. E, wcale nie nagrałem czegoś cztery odcinki bez dźwięku mojego mikrofonu. Spokojnie. Kolejna flądra.
Fajnie. Em, no, wcale tego nie zrobiłem, to nie jest ważne. Więc ja tu tak naprawdę nagrywam to na jutro, czyli na wtorek, bo wiem, że mam mało czasu e, na to, żeby zmontować ten film, w sensie, no, poprzycinać i ewentualnie wstawić, więc no. Nie wiem, czy tutaj maxout się nie będzie bardziej opłacał, bo ja widziałem, zrobiłem ten maxout i nagle mi srebrna sardynka wleciała, więc nie wiem, czy to jest jakaś zależność. Aż tak bardzo się nie znam na tej grze. Moje doświadczenie z tą grą to oglądałem jak... Y, y, oglądałem jedną serię i to tak po, po macoszemu i ewentualnie chodziłem spać i budziłem się rano, to miałem wtedy jakieś filmy odpalone na telewizorze y, ze Stardew Valley, jakieś tam coś. Bo ja tak chodzę spać, jest ta godzina tam, nie wiem, dwudziesta czwarta załóżmy, no czyli północ. O, o, złota! Ładnie. Nie wiem, czy tego chleba nie zjem. O, patyk. A dobra, ja to mogę... No dobra, wiecie co, ja to zjem? Yy, prawym? No dobra, okej. Może być max. No, ja tak chodzę spać o tej dwudziestej trzeciej, o północy i tam sobie coś odpalam po angielsku, nie? I po angielsku, bo wtedy mi łatwiej zasnąć po prostu. Jakby jak ja mam coś po polsku, to trochę trudniej mi idzie zasnąć, ale ja lubię, lepiej, lubię rozumieć, co jest w tle, ale z drugiej strony mi się trudniej zasypia, jak ja rozumiem w tle, bo ja się za bardzo na tym skupiam, więc jakby ja po prostu... Oj, już nie będzie tutaj za dobrej rybki chyba. Jest! Złoty, kurde! Ej, nie wiem, czy chcę złotego sprzedawać. Ciężko trochę. Trochę mi się to nie klei. Wydaje mi się, że złoto akurat jest na tyle dobry, że nie warto go sprzedawać yy, za dziewięćdziesiąt, ale nie wiem. E, może pieprzę głupoty, ale wydaje mi się, że nie warto go sprzedawać za dziewięćdziesiąt. Skrzynka, wiecie co? To jest artefakt. Chociaż teraz gdzie ja go zmieszczę? Dobre pytanie. <laughs> Dobry jestem. Co to jest? Herring. Złoty. Ja. Daj mi tego złotego herringa, tylko zamiast czego? Zamiast tego kleju. No trudno. Eee, potrzebujemy zrobić tą skrzynkę. Więc chodźmy, cofnijmy się. Mamy fajne ryby. No, nie wiem, czy chcę tego anszu, anszua, czyli chyba dorsza, ale no nie jestem pewien. Eee, aż tak bardzo się na rybach nie znam, poza tym, że widzę, że flądra to flądra, nie? Jakby... I sardynka to sardynka. <laughs> To też wiem. Ale tak poza tym nie znam się. No jeszcze ktoś by mi pokaża, pokazał węgorza, to pewnie też bym rozpoznał, ośmiornicę też. Ale to jakby, wiecie, skrajne przypadki. Dobra, podchodzimy do skrzynki. Flądry wrzućmy. Sardynki? Albo nie, tego heringa wrzucę, tą sardynkę wrzucę, tą sardynkę wrzucę. Czy mogę w część? Tak zrobimy, żeby trzy je wrzucić. Nawodnijmy tutaj, jak już jestem. Nie ma, nie ma co tutaj wzlekać. No i ostatnia. Super. No i idę dalej łowić, no jakby nie ma sensu, żebym ja to coś innego robił. Tak turbo szczerze. Po prostu ee, No, kopalni nie mam odblokowane. Innych rzeczy nie mam odblokowane. No, szukam tutaj anchois, ewentualnie drugiego złotego. No bo nie kalkuluje mi się sprzedaż złotego za dziewięćdziesiąt, bo wydaje mi się, że się sprzeda za więcej. Aczkolwiek nie wiem. No nie znam się. E, ciebie nie znam. Chodź tu. Chodź, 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 chodź. Nie znam cię? Chyba cię nie znam. Siema. Cześć, jestem Sam. Miło cię poznać. A z was już znam, tak? Tak. Dobra. To to jest dwudziesty trzeci? Bo czwarty. Czwarty. Dobra. Myślę, że tamtą czwórkę już poznam ewentualnie na tam urodzinach Majora. Siema, Elliot. Do kiedy mam mu dać? Dwa dni. E, to git. Spotkam go prędzej czy później. Dobra, bierzemy sobie tutaj bambu pola i stajemy tu. Lecimy. Nie max, ale dobra. Przeżyję. No dobra, no i z moich historii dzisiejszych, no to dokończyłem format komputera, jakieś problemy mam z plikami ze City Skylines i Xbox, jak to Xbox? Jednak to mi się nie podoba, za to dziękuję Steamowi. Weryfikacja plików nie polega na tym, że sobie sprawdzę te pliki. O, złot... Nie, srebrna, okej. Nie sprawdzę sobie tych plików i ewentualnie jak coś jest zepsute, to, to instaluję na nowo. O, e, to, to się ja mogę od razu pozbyć. Tylko niestety to reinstaluję praktycznie całe na nowo. Przynajmniej tak mi się wydaje, albo po prostu aż tyle sprawdza, nie? A to City Skylines sześćdziesiąt giga waży, więc e, nie patrzę, z, tak, tak dźwiękowo trochę słucham. No, więc trochę słabo, no ale trudno. Mam nadzieję, że tam się nic nie zepsuje, bo jak się okaże, że nie ma save'a, to będę płakał. No bo wtedy po prostu, no tak myślę, postaram się odbudować to, co miałem, żeby nie zaczynać od nowa i tyle, nie? Jakby dosyć oczywiste chyba. E, sardynka. Srebrna? Srebrna, okej. To nieźle. No, ale tak traktuję to Stardew Valley tak na razie testowo, zobaczę jak to pójdzie, ale całkiem możliwe, że sobie z tego zrobię jakąś taką serię, taką typowo, żeby się pojawiała raz, dwa w tygodniu. Mm, żebym też nie musiał się jakoś bardzo tutaj, nie wiem, bardzo starać, przejmować, tylko tak sobie bym pogadał, coś bym tu sobie porobił w tle i tak dalej. Tak zupełnie szczerze. Yy, a jako że się nie znam na tej grze, to tym bardziej pasuje, bo wchodzę w to na ciemno. Mm, poza tam jakimiś podstawowymi rzeczami albo jakimiś innymi, które tam jakoś w filmach ewentualnie popatrzałem. Herring złoty, fajnie. No, bo czasem akurat się trafi, że te filmy oglądam, nie? Więc no, ale naprawdę, tak naprawdę, tak zupełnie szczerze podchodzę do tej gry na ciemno, z jakąś tam wiedzą podstawową, więc no, tu się pojawiły bąbelki.
Czy ja pod to chcę podchodzić? Nie wiem, nie chce mi się jakoś bardzo specjalnie, więc sobie chyba daruję. Kolejny perfekt. Kolejny herring. dwadzieścia. O, fioletowy! Ty, to dobrze. No, fioletowe są spoko. <laughs> Nie ma co narzekać. Tak myślę, pociśniemy do dziewiątej jakoś i tyle. No bo też nie będę tutaj całego filmu opierał na tym, że łowię ryby. Pewnie tak będzie. E, więc trzeba będzie po prostu... O, co to jest? Anchois. Zwykły. Dobra. Wywalmy tą sardynkę. Idziemy szukać Eliota, damy mu tego anchois. Yy, I wtedy... Nie wiem, on tu będzie? Czy nie będzie? O, tam będzie drzewo potrzebne. Dobra, go tu nie ma. Eee, to idziemy go szukać. Zakładam, że w salonie. To jest Clint. Chodźmy tu po prostu. Dobra. Nie wiem, czy ja się, czy ja ją znam, ale... Dobra. Jest to Elliot? Nie ma. No ewentualnie go rano spotkam, nie? Więc aż tak źle nie jest. Dobra, nie ma co. Wracamy. Postaram się go spotkać wtedy e, w następnym odcinku, bo to będzie tak krótki odcinek, że on się już teraz ko- będzie kończył. Taki krótki, tak jak teraz mówię, żeby zobaczyć, czy to jakoś pójdzie. E, no jak nie, no to trudno. Wstawiłem sobie grę, nie poszła, lecimy dalej. Po prostu. A, miałem sprzedać te ryby. Dobra. Anchois, flądra, sardynka, herring, herring i tego anchois zostawiam. Chodźmy spać. Go to sleep. Pierwszy level fishingu i zobaczymy, ile zarobiłem. Okej. Okay. A nie, czterdzieści pięć tylko. Dobra. Za flądrę dostałem sto. U, to fajnie. Sardynki trzy za czterdzieści, i za pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt za herringa. Czyli słabe te herringi. Najlepiej flądrę mieć. Okej. No ale prawie tysiąc zarobiliśmy, więc spoko. Okej. To na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to mówię, powtarzam się, ale warto przypomnieć. What? Dobra. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Yy, w środę Mad Games Tycoon. W czwartek, jeśli nic się nie zepsuło, albo się zepsuło, yy, City Skylines. To tyle. Pa, pa.